Otwarcie sklepu Yarn Power. Były małe upominki z takimi cudownymi owieczkami. Przepyszne ciasto, naprawdę było mega dobre. No i pełno cudownych, kolorowych włóczek. Oczywiście bardzo ciężko się zdecydować, taki był wybór. Asia, która prowadzi sklep Yarn Power, zdecydowała się na otwarcie stacjonarnego sklepu. Uważam, że to wspaniały krok. Bardzo się cieszę, kiedy kolejne firmy, marki decydują się pójść kawałek dalej i zrobić coś nowego i fajnego dla naszej społeczności, bo otwarcie sklepu stacjonarnego to jest coś fajnego dla naszej społeczności, prawda? Ja chętnie uczestniczę w takich wydarzeniach, chętnie je również wspieram i miło mi, kiedy mogę być częścią tej społeczności. W sklepie u Asi znajdziecie bardzo dużo wspaniałych rzeczy. Włóczki Sandnes Garn, Drops i Malabrigo, obok którego nie można przejść obojętnie. Bardzo dużo skarpetkowych włóczek. Sklepik jest mały, ale przytulny i mieści się w Długołęce przy ulicy Wrocławskiej osiemnaście.